Kewin Nowacki, M M A Fist kropka P L. Znajdujemy się y, po konferencji przed dziewiątą galą sportu walki w Białogardzie Runda, a moim rozmówcą jest najmłodszy menadżer w Polsce Dawid Walasek. Witam serdecznie.
Witam Cię, Kevin.
Y, zacznijmy właśnie od y, widowiska, dla którego tutaj się znaleźli, y, znaleźliśmy, runda dziewięć. W tym roku osiem pojedynków, cztery zawodowe oraz cztery amatorskie. Czy pomagałeś układać kartę?
Tak, tak, tak. Pierwszy raz e, miałem okazję pomóc w swoim rodzinnym mieście e, układać kartę walk e, panu organizatorowi Jacku Słowińskiemu. E, no co, no pomagałem, no cztery amatorskie, cztery zawodowe. W tym roku się wyrównało pierwszy raz. E, pomagałem chłopakom z Białogardu, żeby mieli dobre walki, dobrych rywali. E, nie wszystkim, ale, ale, ale większości tak.
Y, W walce wieczoru zawodnik z twojego managementu, Marcin Łazarz, początkowo miał walczyć z Tomaszem Kondraciukiem, jednak ten wypadł z powodu kontuzji i w jego miejsce wskoczył białostocki Hulk Piotr Kalenik. Co sądzisz o tym pojedynku?
E, Marcin nie jest z mojego managementu, tylko jest po prostu z miasta mojego i czasami mu pomagam, jak mam fajną ofertę jakąś na dziewięć trzy, no tak można powiedzieć, że gdzieś tam współpraca jakaś jest, ale to nie jest jakiś, że management mój czy coś, gdzieś tam jak mu e, dograłem mu raz walkę w Chinach na M jeden i to było właśnie dlatego, dlatego jakoś tak współpracujemy. E, jeśli chodzi o walkę no, z Tomkiem Kondraciukiem, no to wiadomo, medialnie to było e, lepiej dla gali, no ale jest Piotr Kalenik, wypadł niestety, kontuzje się zdadza, zdarzają. E, i, i Piotrek co, no ostatnio walczył na P L M A w sobotę, e, wygrał no, z przeciwnikiem no, e, z, z, z Bałkanów, ten słynny zero dziesięć, ale, ale co, no wraca po przerwie Piotrek i teraz jest duże wyzwanie Marcin Łazarz. Ja tu jestem sercem i wszystkim za Marcinem, nie? Że tutaj Marcin sobie poradzi szybko w pierwszej rundzie albo w drugiej, tak bym chciał i, i, i żeby Marcin, Marcina zauważyli jakieś duże, duże polskie organizacje, myślę tutaj o e, Fenie, tutaj dziewięć trzy w Fenie się bardzo rozwinęła i, i, i chciałbym, żeby on tam wystąpił.
Za to na pewno już z twojego managementu jest zawodnik, który prawdopodobnie będzie bił się w co-main evencie, Dawid Romański. Y, Jeszcze nie znamy jego przeciwnika, ale jak oceniasz jego przygotowania do gali?
No jego przygotowania jestem z Dawidem tak naprawdę codziennie, bo mieszkamy razem w Poznaniu. E, trenuję w Ankosie Poznań. No i co, no Dawid y, walczy w, tak jakby w pierwszej walce wieczoru. No i, no i, no i, no i przygotowania idą pełną parą. E, będzie na pewno przygotowany. Jeśli chodzi o przeciwnika, no to mieliśmy parę ofert. E, już, już wstępnie jest dogadany przeciwnik, czekamy tylko na tam ostateczne podpisanie umowy przez przeciwnika i, i, i będzie, będzie, będzie wszystko, mam nadzieję, dograne i będzie ogłoszone oficjalnie.
Również z twoich y, zawodników walczy Maciej Barkieta, reprezentant Mataleo Słupsk. Co mógłbyś powiedzieć również o jego przygotowaniach?
No Maciek Berkieta to jest zawodnik, który naprawdę z wielką przyszłością.
E, to jest młody, młody talent, e, którego e, poznałem dzięki Dawidowi właśnie. E, Maćka, Maćka znam długo, załatwiałem też mu już parę pojedynków i, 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 i no co, no jego przygotowania idą pełną parą też i mam nadzieję, że również w pierwszej rundzie zakończy swój pojedynek z miejscowym zawodnikiem z Białogardu.
Y, Chciałbym również wrócić do Dawida Romańskiego i do tego pojedynku na armii. Y, Załat- pomogłeś mu załatwiać ten pojedynek w formule kickbokserskiej. Mierzył on się z Patrykiem y, Ożugiem. Jak z perspektywy czasu wspominasz tamten pojedynek?
No co, no Dawid, Dawid miał się bić z karateką z miejscowym. Niestety wypadł mu rywal, był w zastępstwie Patryk Ożóg, który no, również ma e, mistrza Podkarpacia w boksie, e, nie jest mu obca stójka. E, mistrza Polski w M M A na Almie, więc, więc na pewno był obity. Dlatego to co oceniam fajnie, fajnie się pokazał w szerszej publiczności, z armią kontakt jest. Dawid na pewno wystąpi na najbliższych galach armii. Nie mogę powiedzieć jeszcze w którym terminie, ale na pewno w nowym roku e, zobaczymy Dawida na Armii Fight Night.
Na koniec chciałbym Cię jeszcze spytać, y, jakie są najbliższe starty Twoich zawodników?
Najbliższy start to co? No to dzisiaj jest gala e, B F N, gdzie współpracuję ze Spartakusem Rzeszów e, i tam będzie się bić Karolina Sobek i Sebastian Decowski. E, jest dzisiaj również jutro Gladiator Arena, dzisiaj jest ważenie, e, gdzie będzie się bił Krystian Stolz w, w amatorskiej walce. <coughs> Przepraszam. I, i, i co dzisiaj jeszcze jest? No i dzisiaj też na ważenie pojechali tam e, zawodnicy, gdzie pomagają w Ostrawie na gali Oktagon e, w karcie walk, e, gdzie również e, będzie wystąpić. Nie będą występować zawodnicy z teamu D W M, ale tam dzięki, no robiłem po prostu, pomagałem przy karcie i załatwiałem e, rywali, nie? No i za tydzień, za tydzień nie ma żadnej gali, za dwa tygodnie jest gala mazurska, gala M M A w Ełku, gdzie się bije są jeden z najlepszych zawodników teamu D W M, Said Magomed Abduldakadirow, e, przed walce wieczoru. No i co? No i też tam robię całą kartę walk w, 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 w Ełku. No i co? No i potem z tych takich ważniejszych dla mnie to jest Białogard, e, Białogard i w Sosnowcu gala, gdzie również robię galę, e, kartę walk. No i, no i, no i w Białogardzie, w Białogardzie co no, czekam na swoją perełkę Dawida Romańskiego, nie?
Super, bardzo dziękuję Ci za ten wywiad. Jeśli masz ochotę kogoś pozdrowić lub komuś podziękować, to bardzo proszę.
E, podziękować chciałbym e, e, ludziom, którzy tam wspierają e, D W M Management, e, sponsorom Magic Cars. E, no w sumie to tylko, to tylko tej osobie Magic Carsowi chciałbym podziękować, Marcinowi Pasternakowi ze, ze Sławna, bo, bo to jest człowiek, który od początku jest z nami i jakoś tak nas wspiera e, finansowo, duchowo. No i co chciałbym jeszcze podziękować wszystkim, wszystkim, którzy śledzą Team D W M, którzy tam lajeczki do góry. No i co, no i dziękuję za wywiad. Tobie, Kevin.
Dziękuję.
Dzięki.